Halo, halo.
Halo, halo, dzień dobry.
No, dzień dobry, dzień dobry, witam.
No i pani to jest Lux Firma, bo ja przed chwilą dzwoniłem do pani takiej, pani Blanki, nie wiem, czy pani zna panią Blankę?
No.
Z tej samej strony?
Aha.
I ją tak lagowało, no oszukała mnie na 4 złote.
No.
No trudno, dobrze, że...
Oszukała? Dlaczego? A dlaczego?
No bo nie słyszałem jej normalnie, tak dziwnie ją lagowało.
O! No dobrze, to ale pan mnie teraz słyszy, to może mi pan powie, jaką ma pan datę urodzenia?
I 5 lipiec, 97 rok.
Dobrze. I 97. Jakie pytanie jest?
Dokładnie. Ja mam takie pytanie, bo ja niedługo, ja będę chciał się bić niedługo na takiej gali, wie pani, o co chodzi, MMA i tak dalej.
Jak? Aha, dobrze.
No ja chciałem się dowiedzieć, czy zabiję przeciwnika, czy tylko mu krzywdę zrobię, no jak się potoczy walka.
No. A to tam można zabić kogoś?
No nie wiem, no ja jak pewnie dobrze uderzę, no to i zabić mogę, mi się wydaje, nie?
No nie, lepiej nie. <laughs> Dobrze. To jest boks taki. To jest w boksie, czy nie?
No w MMA, w MMA.
W boksie? MMA.
Mhm.
Mhm. Mm. Dobrze. Dobrze.
A jak tak go nie lubię, ja sobie wizualizację robię, bo zawsze słyszałem, to jest byłem u psychologa sportowego, mówił: rób wizualizację, żebym sobie wyobrażał, jak to wygląda.
Jak się potoczy?
No w moich myślach ja tak kończę walkę, że kopem na łeb. I pani mi powie, czy wygram przez nokaut właśnie takim kopem na łeb, czy nie, jak to będzie wyglądało.
Dobrze, a będzie z kim pan grał? Z Polakiem?
No z Polakiem, znaczy grał, no będę go napierdalał, nie?
No bił się, bił się, tak.
No.
Ale ten MMA też i też Jakub Pudzianowski też bierze udział w tym?
No nie, no z Pudzianowskim się bić nie będę, no ale to no to samo, no.
To jest to samo? Nie, ale czy to samo, to on też gra w MMA, tak?
No, nie gra, tylko się bije, no ale no tak, no dokładnie.
Bije, no bije, kurde, no.
No.
<laughs> Dobrze, zaraz zobaczymy, proszę pana. Pan jest raczej szczuplejszy niż Pudzianowski, prawda?
No ale to równie silny, ale szczuplejszy.
Równie silny, tak?
Tak.
Dobrze, dobrze. Zaraz zobaczymy, jak tutaj się potoczy ta walka. Wow. Zaraz zobaczymy. Zobaczymy. Czy pan wygra, czy...
Nie, to ja wygram, to ja wiem, że wygram, tylko ja chcę wiedzieć, czy go znokautuję, czy na czas wygram.
Zaraz.
No ja nie mogę przegrać, ja już...
Mhm. No wiem, a wie pan, z kim będzie pan grał? Wie pan już z kim?
No wiem, ja już 3 miesiące trenuję, to ja już jestem gotowy, no.
A to pan 3 miesiące tylko trenuje i więcej nie? Przedtem nie grał pan, nie bił się pan w tym?
No nie, ale w piłkę nożną grałem 8 lat na przykład.
Bo to takie amatorskie zawody, wie pani.
Aha!
Dlatego ja chciałbym kopnięciem na głowę wygrać.
A amatorskie to nie jest takie, wie pan, to jest dla amatorów, on też jest amator. Ten, co gra.
On jest amatorem, tak, no.
No, tak samo jak i pan. No, dobrze, proszę pana, więc a czy pan, aha, pan myśli, że znokautuje go pan, no właśnie. Wie pan co, tutaj karty te sugerują, żeby pan nie był za bardzo pewny siebie w tej grze.
No kopem na łeb. A czemu?
Naprawdę. Którego dnia będzie ta walka? Którego dnia?
A to jeszcze nie jest, jeszcze nie wiadomo dokładnie, ale tak za parę miesięcy.
Nie wiadomo.
No, no.
Więc, a, zapalmy się, proszę pana, więc jak panu coś powiem, jak będzie pan wiedział, kiedy będzie, datę, to pan do mnie zadzwoni, ja mam na imię Mariola. Ja panu wszystko powiem, jak ta walka będzie przebiegała.
A napisane jest, że Serafina.
Teraz, proszę pana, za wcześnie, przecież ja nie będę panu wody lała, tylko jestem profesjonalistką, więc ja muszę mieć dane, muszę mieć datę, kiedy będzie i o której będzie ta walka.
Kurwa mać, no.
No nie! Teraz pan chce wiedzieć, jak nie ma pan jeszcze terminu.
Ja taki jestem nabuzowany już.
Proszę pana, ja mogę panu wszystko powiedzieć, ale to nie o to chodzi, żebym panu lała. Jestem poważną osobą, nie chcę pana oszukiwać.
Czyli pani nie wie, czy wygram, czy przegram.
Więc jak będzie pan... Ja wiem, proszę pana, muszę mieć datę walki i powiem panu wszystko, jak będzie przebiegała.
No dobra, no to ja innym razem zadzwonię, a to pani mi przynajmniej powie, czy...
Nie, no, dobra.
A to coś innego, to co, no jak u pani takie ma moce, no to chcę skorzystać, nie?
No dobrze, dobrze, ale ja wie pan co ja mówię, bo ja jestem numerologiem też i astrologiem, więc ja wiem, jakie planety będą panu sprzyjać, no, więc to jest naprawdę bardzo, no, no.
Sekunda. Sekunda. Przepraszam. Momencik, momencik. Przepraszam, bo popcorn właśnie się robił.
A, 5, 2, 3. Pan jest teraz, proszę pana, w ósmym roku osobistym, prawda?
W jakim roku?
Ósmym. O nie, nie mówię jaki numer, w ósmym roku osobistym.
Nie no, 24 już prawie.
W ósmym roku osobistym. Numerologia, proszę pana. Pan się nie zna na tym przecież.
No nie, no nie znam się, no.
Jest 9 lat osobistych i numerologicznych. I pan jest w ósmym.
No.
To jest rok nagród i kar. I proszę pana, jeśli zależy jak się zachowa się w poprzednim, w tym całym numerologicznym systemie, całym tym trybie, to spotka nas nagroda w tym ósmym albo kara. Jeśli pan widzi porażka.
Ja przez cały rok prawie ostatni, to ja zawsze jako, bo ja z Wrocławia jestem.
Jeśli nie ostatni rok, tylko przez ostatnie lat 8, przykładowo 7-8 lat, jak pan się zachowywał.
Znaczy nie, to ja tak szczerze z takich jedynych przestępstw, jakie miałem tak na karku, no to raz uprawiałem seks bez pozwolenia kobiety, ale ona pijana była i nie pamiętała, więc nie wydaje mi się, żebym jakąś krzywdę jej zrobił.
Mhm, tak, tak.
No. No, zresztą wydaje mi się, że się podobało, bo się uśmiechała. No a tak to ja często jakieś akcje charytatywne wspieram, jakieś daję do puszki pieniądze i tak dalej.
Aha, bardzo dobrze, daje pan, oczywiście, bardzo dobrze.
No. No.
To jest wszystko, będzie pan zbierał teraz śmietankę, można powiedzieć. I będzie tak.
No ona też śmietankę zebrała.
No tak, ale wie pan, to się nie liczy, to chodzi o to, że czy pan był uczciwy w stosunku do ludzi i tak dalej, wie pan, nie oszukiwał pan ich i tak dalej, prawda? Nikt pana przez pana nie cierpiał. Wie pan, o takie rzeczy. Ale pan wspiera te charytatywne i jak jeszcze pomaga zwierzątkom na przykład i tego, to jest w ogóle super.
A nie, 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 zwierzątkom to nie pomagam. Mi się nie chce zwierzątkom pomagać, no to nie.
Nie, jakieś tam fundacje, nie, czy coś, wie pan, to znaczy takie Viva, nie Viva, te co ratują te konie i tak dalej, to warto, proszę pana, warto, warto.
A to ja mam takie pytanie o finanse.
No ale jak będzie pan weganem, wegetarianinem, to będzie pan pomagał, na pewno.
A nie, to ja nie mogę, ja mam uczulenie na zielone rzeczy.
No i co, tak? No dobrze, no wie pan, czerwone, <laughs> dobra, no nie, no nie, nieistotne. Proszę pana, więc tak, w ósmym roku, tak jak powiedziałam, przyszły rok jest kończący, a za 2 lata będzie pierwszy, pozna pan kobietę.
A za 2 lata poznam kobietę.
Nowa znajomość będzie.
A ja gejem jestem.
No i nowa znajomość pan będzie, no początek czegoś, początek.
No ale ja jestem gejem, ja nie ten.
No to mężczyznę, Boże drogi, to mężczyznę, no. To mężczyznę, no ja mówię, partnera, no.
Znaczy chyba, że się wyleczę, bo ja też chodzę, bo tata mnie namawia, żebym do psychologa chodził. To może się wyleczę w sumie z tego też.
Do psychologa, tak? Ale i był pan kiedyś biseksem albo hetero, był pan kiedyś?
Znaczy nie wiem, no tak podobało mi się to i to, ale teraz wolę.
Miał pan kiedyś? No ale był pan kiedyś z kobietą. O nie, był pan, bo pijana była i pan ją zgwałcił, tak? Powiedział pan, tak?
Nie no, nie, no, nie zgwałciłem, bez przesady zgwałciłem, po prostu uprawialiśmy miłość.
No, uprawiał miłość, a ona była pijana, no to właśnie, no.
No, to nie jest gwałt.
Pijana, jak to mówią, pijana dupa sprzedana, tak?
Gwałt byłby wtedy, jakby powiedziała, że nie chce, to byłby gwałt, a nic nie mówiła, spała po prostu, no to co?
No. Czyli nie jest pan gejem, proszę pana, nie jest pan 100% gejem, zapewniam pana, ja już to czuję, nie jest pan gejem, bo by pan nie ruszył tej kobiety.
Okej.
Nie ruszyłby pan tej kobiety, jakby pan gejem był. Czyli pana ciągnie i tu, i tu. Po prostu podobają się panu mężczyźni, tak? Na tej zasadzie. Ale to się wszystko może wyklarować jeszcze.
Okej.
Kwestia osoby, którą pan spotka na swojej drodze.
A powie mi pani, co z pieniędzmi będzie w tym roku?
I to,
Czy jakoś będę bogaty w końcu, czy nie?
proszę pana, czy będę w końcu bogaty? Proszę pana, to nie chodzi, że będzie bogaty.
Tak.
Nie można myśleć tak, czy będę bogaty, bo to jest taka troszkę chciwość, pazerność i tak dalej, że czy będzie pana po prostu dobrze sytuowany w sensie, że pana będzie stać, żeby nie będzie pan miał długów i tak dalej. Bo nie ma pan długów w tej chwili.
A nie, tak to ja nie chcę, nie, ja chciałbym jakimś drogim autem jeździć i być znany czy coś.
Nie, proszę pana, tak, no ja wiem, ale tak nie można myśleć. Nie, nie, nie będzie pan, bo to, wie pan, trzeba mieć ambicje, tak, ale nie o to chodzi.
A czemu nie?
Normalnym autem może pan jeździć, drogim, normalnym, ale jeździć, po co drogim akurat? No musi pan drogim, aby jeździć. Auto jest do przemieszczania się. Może dobre, ale nie musi być najdroższe, prawda?
Dobra, ale to pani mi sprawdzi, czy będę drogi, czy nie.
Bez przesady.
Czy bogaty znaczy, czy będę.
A pan pracuje teraz?
Tak. Dokładnie tak, teraz pracuję.
No to Pracuję, dobrze. Czy będzie pan drogim autem? Proszę pana, na razie pana nie stać na to auto, widzę. Na to drogie. Nie stać pana. W totolotka, jeśli pan zagra.
No ale, a czy nie, no czemu mnie nie stać?
I wygra pan. Tak. No, na to drogie auto, żeby kupić za gotówkę, to pana w tej chwili nie stać.
Nie no, stać mnie, no ja mam teraz 400 tysięcy na koncie.
No dobra, ale to wszystkie pan nie może wydać na samochód, bo nie będzie miał za co pan jeździć.
Ale nie, no auto to 300 kosztuje, potem ja firmę, ja chciałem to w leasing wziąć. Znaczy stać mnie tylko po prostu, no.
A w leasing, to będzie pana stać na to tą wpłatę, oczywiście, na firmę, na firmę.
I mi coś wydaje, że pani mnie kłamie.
No, na firmę. Ja wiem o co chodzi, tylko że chodzi o to, że na firmę i tak dalej.
No chodzi o kłamstwa.
To w ten sposób, tak, ale nie tak, że wie pan co za gotówkę, to nie. Dobra, już patrzę.
Mhm.
No, czy pana
A czy rozumiem, że jak mam 400 tysięcy, to nie mogę za 300 kupić auta. No to przepraszam.
Nie. Po prostu wie pan, nie, ale zresztą jak w leasing, to pan i tak w ratach to płaci, tak?
Okej. Rozumiem, przepraszam.
Także będzie pan w pracy płacił, tak? No, już zaraz w ogóle. <clears throat> Proszę pana, czy ta walka, to będzie musiał pan podjechać w drodze, gdzieś nie tam, gdzie pan mieszka, tylko gdzieś dalej?
No ta, no przyjadę, to będzie w tym, w Łodzi, walę mu kopa na łeb i se wracam, nie?
Dobra, dobra, dobrze, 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 dobrze. To tylko pana chciałam, no, powiedzieć, żeby pan uważał, no, uważał tak.
A czemu, na co?
Proszę pana, na kręgosłup. Pojawiło mi się tutaj na to pytanie, bo to internet.
A że mi kręgosłup mi złamie?
No nie, to tak, że będzie pan miał problem z kręgosłupem. Także musi pan uważać. No tylko tak po prostu mówię.
Ale to przez walkę? Przez walkę, tak?
Pan, tak, żeby pan uważał, tak, no, no.
Kurka wodna, to ja nie wiem. No trudno. A pani Mariolo, a pani to singielką jest może?
Ja tak, oczywiście wyzwoloną singielką, bo ja na kociołapę mieszkałam, a nie brałam ślubu beznadziejnego.
O, proszę. A pani to skąd jest?
Po prostu się.
Z jakich okolic? Z jakiego miasta?
No ja z Warszawy.
O proszę. A ja jutro do Warszawy będę jechał i nawet nie kłamię.
Ale ja jestem starsza. Ale ja jestem starsza od pana, proszę pana, jestem dużo starsza od pana.
No ale to wie pani, to zawsze się poznać może, niekoniecznie jakieś trzeba tutaj...
No wiem, że można, oczywiście, że można się poznać.
No.
Naturalnie, znajomy, przyjaciół można być w każdym wieku.
O, to ja mam taką propozycję do pani.
Numer to jest tylko numer.
Pani mi SMS-a wyśle, pani wyśle mi SMS-a, byśmy jutro gdzieś na kawę wyskoczyli, bo ja jutro będę w Warszawie, bo ja zegarek jadę sprzedać.
Słucham? No. A zegarek? A jakiej firmy? Rolex?
Tak, no Rolexa sprzedaję, no.
Czy co? Rolex. A, ale gdzie pan sprzeda ten zegarek? Na bazarze?
No, nie, osobie prywatnej sprzedaję. Jestem dogadany przez internet.
Aha, no dobrze.
No.
No dobrze, no to dobrze. Wie pan, ktoś mi mówił też o zegarkach, wie pan o zegarku ktoś, ale nie pamiętam kto. Kurczę, czy to nie z panem rozmawiałam? No ciekawe.
Nie, nie, na pewno nie, ja nie dzwoniłem, ja pierwszy raz na telefony dzwonię, wie pani.
No. Bo pan jest z jakiej miejscowości głównie? Skąd będzie pan jechał?
Znaczy, no ja to w różnych miejscowościach, bo ja trochę muszę się przemieszczać, bo ja firmy prowadzę i no, aktualnie jestem chwilowo we Wrocławiu, ale to raz Wrocław, raz Lublin, w Warszawie też przez chwilę byłem, ale to krótko, nie podobała mi się Warszawa ogólnie.
Aha. A urodził się pan w jakim mieście?
W Poznaniu się urodziłem, a to dzidziem byłem jeszcze mały. I tam krótko, no i tam nie mieszkałem prawie, no.
Aha.
No nieważne, a to da radę się umówić na tą kawę jutro?
A. Mhm. Proszę pana, zaraz dojdziemy do tego. <clears throat> W jakich godzinach pan będzie?
No ja na 14 jestem umówiony. Na miejscu.
Aha. No. I pan ma na imię Rafał?
Tak, tak.
Aha. Dobrze, momencik. O 13 i na jakiej dzielnicy pan będzie?
Nie, nie, nie o 13, o 14. Znaczy, no nie wiem, ja nie pamiętam dokładnie, gdzieś tam pod salon Kruka mam podjechać, bo mają ten zegarek sprawdzić, rozebrać, czy jest to oryginalny na pewno.
Ale zna pan tych ludzi? Zna pan tych ludzi?
No nie, ale to w miejscu prywatnym się spotykam i z kolegą jadę. No nieważne, no nieważne.
Wiem.
No.
No, czyli niech pan uważa, no. Bo wie pan o co chodzi, niech pan uważa.
No.
Warszawa to nie jest taka przyjaźń, jeśli chodzi o to, tak?
Nie, nie, na spokojnie, na spokojnie, ja też, no, będzie dobrze.
Tak?
A pani powie, to jest opcja się spotkać właśnie jutro, czy nie, Mariolka?
Słucham?
Jest jutro się, Mariola, szansa spotkać, czy nie?
No to zaraz zobaczymy, to ja po prostu tak, umówimy się, że ja po prostu wyślę SMS-ika, tak jak pan mówił, tak? Z numerem telefonu i zobaczymy, ale jak będzie pan z kolegą, będzie pan zajęty, nie będzie pan miał czasu.
Znaczy nie, no ja to sprzedam, wezmę gotówkę, pójdę do banku i jestem wolny, nie?
Mhm. Aha, rozumiem. A co pan chce? Aha, sprzeda pan ten. A ile taki zegarek kosztuje, ciekawe?
No 70 tysięcy od sztuki. A mam dwie, mam dwa.
O matko, taki drogi, ale nie sprzeda pan jutro tego.
Czemu nie?
Nie, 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 nie. No, ja jestem wróżką, ja to widzę. Nie sprzeda pan.
No zobaczymy, no jestem umówiony w każdym razie. No nieważne, no to napisz tego SMS-a do mnie, poznamy się, pogadamy przy kawie czy coś, tak będzie lepiej.
No, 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 no. Ja wiem, oczywiście, oczywiście, ale pan ma podobny głos, wie pan, do mojego znajomego, tylko że on jest z Poznania, <laughs> ale bardzo znajomy, ale naprawdę, myślałam, że to on dzwoni w tym momencie, wie pan?
Ale mam seksowny głos czy nie?
Fajny głos, nie, fajny pan ma głos, tak, tak, no, fajny pan.
No to dobrze. Ale naprawdę, umówimy się jutro, tak? Obiecujesz, nie oszukasz mnie.
Ale pan powiedział, że jest gejem, a chce pan się z nim umówić, no i pyta się, czy jestem swingerka, to jak to jestem gejem? Pan nie jest gejem, ja czuję, że nie jest pan gejem.
No jestem biseksualny, no Boże, no.
Tak, oczywiście, ja wiem, ale ja tylko poprawiam pana, co pan mówi, tak? Bo ja mówię, że pozna pan znajomość nowa, kobieta, pan powiedział, że jest gejem i się pan nie broni, bo może być fajna kobieta, w pierwszym roku stosunku pozna pan.
Znaczy ja się trochę boję kobiet. Kobietom nie mogę ufać.
Boi się pan trochę, bo pan nie zna ich tak naprawdę, nie?
No.
Także spokojnie, pan jest rakiem.
Tak, tak.
Pan jest rakiem. No to dla pana może być, ale skorpiona. Broń Boże, nie skorpion. Aby nie skorpion. Rak może być kobieta.
Mhm.
Ryba może być kobieta, ale nie skorpion.
Dobra, napisz mi SMS-a, bo ja bym chciał, nie serio, czuję, że chciałbym pogadać w cztery oczy.
Że pan tylko skorpion.
Weź mi SMS-a, napisz teraz. No, żeby nie było tak nagle, że oszukasz, tak?
No.
Ja też jutro w Warszawie będę jakoś, chciałbym ten czas spożytkować fajnie, więc byłoby miło się poznać.
No wiem, kotuś, tylko że wiesz, to każdy jest jakoś zajęty, wiesz, pracuje i tak dalej, także wiesz, to po prostu, że oczywiście, że wiesz, że SMS-a, tylko żebyś wiedział, że no, ja nie lubię, wiesz, się spotkać, umówić z tobą i cię wystawić, bo to nie w moim stylu.
No dobra, no to podasz SMS-a, najwyżej jak się nie dogadamy na jutro, no to będziemy w kontakcie i się dogadamy na inny termin, to nie ma problemu.
No tak, kotuś, ja wiem, a ile masz wzrostu, ile ważysz?
Ja mam 1,80 m, a ważę 84 kilo, ale ja umieśniony jestem. Ja ćwiczę dużo.
Aha, na siłowni, tak?
No.
Na siłowni? No, siłowni.
No na siłowni tak hobbystycznie, no teraz to pod MMA głównie właśnie.
Aha, ale to teraz te 3 miesiące czy coś ćwiczysz?
No tak, no ale...
Ale tam jest jakaś nagroda? Ale kotek, tam jest jakaś nagroda, jak wygrasz?
No tak, no są pieniądze. No nieważne. Dobra, napisz tego SMS-a i...
Duże, ale duże? Ale nie, powiedz, czy duże?
No 100 tysięcy, no.
Haha, to będziesz miał do samochodu. <laughs> To będziesz miał do samochodu. Kotuś.
Ale nie no, ale mnie stać na samochód, no, no nieważne, no.
Nie, spokojnie. Wiem, wiem, kotek, nie, nie, żartuję. Spokojnie, z tą walką to spokojnie, jak będziesz znał datę, kochanie, zadzwoń do mnie, naprawdę, ja ci wszystko powiem.
No to już na prywatny numer zadzwonię, pogadamy w cztery oczy wtedy.
No. No ale po co prywatnie, jak tutaj, wiesz, ja wróżę tutaj, dlaczego wiesz?
No ale ja ci zapłacę za tą rozmowę, no daj spokój, no wiadomo, taka praca.
A ja nie chcę, kochanie, żadnych pieniędzy, co ty, jak ja bym chciała mieć, wiesz, brać pieniądze, to by mnie tutaj nie było przecież.
Okej.
Kotek, to byś mnie tutaj nie zastał, nie? Spokojnie, kotuś. Jak zawsze możesz do mnie zadzwonić, jak masz jakiś dylemat czy coś, to zadzwoń, ja ci wszystko powiem, bo naprawdę jestem jasnowidzem, wiesz? I moje wróżby się sprawdzają.
No dobra, no to ja czekam na tego SMS-a i ten, no i się umówimy na jutro może, nie?
Poważnie ci mówię. Dobra, dobra, no. A blondyn jesteś czy brunet, jaki jesteś?
Ja mam czarne włosy. Takie totalnie czarne.
Czarne?
No.
Czarne. I ten, pilne oczy, nie?
No to jak napiszesz SMS-a, to ja ci zdjęcie wyślę po prostu i tyle.
Aha. No rozumiem, rozumiem, kotuś, no.
No.
Dobrze, dobrze, skarbie. No. No dobrze, dobrze, no.
No to ja czekam na tego SMS-a i pogadamy, nie? Innym razem, jutro może się uda.
No, no, dobrze, dobrze. A z tym zegarkiem to wiesz co, nie sprzedasz, także wiesz, może, no.
No jutro akurat się, jutro pogadamy i zobaczymy, to ci powiem, czy sprzedałem.
Odwoła, odwoła. Ale może odwołać ten człowiek, odwołać to.
No zobaczymy, zobaczymy.
On może zadzwonić, że nie będzie mógł.
Zobaczymy.
Rozumiesz, no.
Dobra.
Jeśli odwoła, to zadzwoń do mnie i potwierdź, dobra?
Dobra, no to ja czekam na tego SMS-a.
No, dobra.
No pa.
No dobra, to dzięki. No pa.
O kurwa. Wydałem na tą rozmowę 80 zł. Ponad. Sorry, wydałem na nią 100 zł, ona kosztuje 4,92. I ja pierdolę. O kurwa.